Znajdujemy się właśnie na ulicy Polnej przed naszym kochanym liceum i są z nami, jak widać, święci Mikołajowie. Witamy panów.
No tak, witamy, witamy. W sumie to pomocnicy Mikołajów. O, może pomocnicy Mikołajów, tak.
Pomocnicy, a z jakiej okazji tutaj się panowie zebraliście? I panie też.
No, imprezka pod tytułem Motomikołajki. Już od wielu lat się to generalnie odbywa. Z tego co pamiętam, rozpoczęło się to chyba w Gdańsku. Nie jestem pewien. No i tak rozeszło się po całej Polsce.
Motomikołajki organizowane są w różnych miastach, w Warszawie przez nas po raz trzeci. W tej chwili jako Polskie Stowarzyszenie Motocyklistów EWO organizujemy. No wyjątkowo dopisała pogoda w tym roku, więc mamy naprawdę mnóstwo świętych Mikołajów na motocyklach. Przejazd był też udany. Wielkie i ogromne podziękowania dla policji, która wspaniale nam ułatwiła to i udało się bezpiecznie, bez żadnych przygód przejechać przez miasto. Mam nadzieję, że warszawiacy nas dostrzegli.
Tylko że jesteście pomocnikami świętego Mikołaja, to znaczy, że jesteście panowie bardzo grzeczni i prawie że święci, więc co tam ci panowie tutaj robią? Jeśli kamera może tam najechać, o tam, zobacz, o.
Pilnują bezpieczeństwa.
A to oni pilnują, żeby nas nie ukradli.
Dokładnie.
Żeby nas nie rozjechano na trasie, żeby...
I prezentów pilnują.
Tak.
Rozumiem. Czy towarzystwo jest takie bardziej ze stolicy, czy z okolic też się ludzie zjeżdżają, może z dalszych?
Nie sprawdziliśmy jeszcze wszystkich, skąd przyjechali do nas, ale wiem na pewno, że jest osoba z Wrocławia, która przyjechała na motocyklu, więc uważam, że wielkie brawa dla tak dzielnego Mikołaja, szczególnie, żeby w grudniu wybrać się do nas. Natomiast myślę, że no jednak większość Warszawa i okolice.
Piotrek, co tu się dzieje?
Informacyjna zawsze z ręką na pulsie. Jeszcze nie wiemy, ale niebawem się dowiemy i o tym napiszemy. Czytajcie gazetę.